Przystępujemy do następnego porządku obrad. Uchwała w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Raszyn na lata 2011 -- 2019. Kto z Państwa, proszę opinię przewodniczącego komisji.
Komisja Budżetowa pozytywnie opiniuje projekt uchwały. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę Panią Lilianę.
Uchwała, którą teraz Państwo macie przed sobą, dotycząca zmiany wieloletniej prognozy, obejmuje zasadniczo wydłużenie prognozy do roku 2020, bo poprzednia była prognoza do 2019 roku. Do 2020 z uwagi na umowę, która jest podpisana ze spółdzielnią w Dawidach na dzierżawę budynku, w którym mieści się przedszkole gminne. Ponadto aktualizacja w załączniku zarówno w prognozie długu, jak i wieloletniej prognozie finansowej, czyli w załączniku 1 i załączniku 2, kwoty wydatków bieżących, bo kwota wydatków pozostaje bez zmian, ale tutaj do naliczania wskaźników, które będą służyły w roku 2014 do opracowania budżetu. Ważne jest, jak się kształtują wydatki, jaka część wydatków przeznaczona jest na wydatki bieżące i jaka część budżetu gminy przeznaczona jest na wydatki majątkowe. Im niższe wydatki bieżące, tym korzystniejszy wskaźnik. I tutaj, ponieważ różnica między wydatkami bieżącymi i majątkowymi w stosunku do poprzedniej uchwały zmieniła się o 108 tysięcy na korzyść wydatków bieżących, stąd należało zaktualizować tąże prognozę. Co tam jeszcze? No i podobnie jak w załączniku inwestycyjnym do uchwały budżetowej na rok 2011 wykreślone zostały w wieloletniej prognozie z wykazu zadań również te chodniki, które będą realizowane z wydatków bieżących w roku obecnym.
W zasadzie to jest... Aha.
Może ja tylko dodam, że
Nowe zadanie, projekty wykonania kanalizacji sanitarnej na terenie gminy Raszyn, to to, co nastąpiło połączenie dwóch zadań w załączniku inwestycyjnym, bo tam powtarzały się niektóre miejscowości i było zadanie E i zadanie F i to zostało połączone w jedno zadanie, wykonanie projektów kanalizacji sanitarnej na terenie gminy i jednocześnie zmniejszyliśmy tam kwotę na rok bieżący z uwagi na okres trwania procesu projektowego tychże kanalizacji, bo do końca roku część będzie zrobiona, ale na pewno nie wszystko będzie skończone i stąd jest to zadanie ujęte w wieloletniej prognozie w wykazie przedsięwzięć. I z tym, że w wykazie przedsięwzięć już jest nie tylko projekty, które są w roku bieżącym, ale są projekty i wykonanie i są przewidziane środki na lata 2011-2017. To jest to, czego do tej pory nie było. Projekty wykonanie dróg również przeznaczono, wstawiono do roku 2018 i zwiększono wartość kosztorysową tychże dróg o 7 milionów, z tym, że to jest na lata 2011-2017, czyli 2018, czyli 8 lat tej kadencji. Zmieniono również harmonogramy wykonania projektu i budowy Domu Kultury oraz rewitalizacji kompleksu Austerii. To są takie przesunięcia środków w poszczególnych latach. W jednym roku kwoty ogólne są te same, tylko w jednym roku jest trochę mniej, w następnym trochę więcej, ze względu na to, że jeżeli będzie projektowanie jeszcze w przyszłym roku, no to na ewentualną budowę w roku następnym na przykład nie będą potrzebne takie pieniądze, tylko mniejsze, a te pieniądze można było zagospodarować na przykład na kanalizację sanitarną, którą wstawialiśmy do budżetu, dlatego że zadłużenia gminy tutaj nie planowaliśmy zwiększać, także na cały okres, który obejmuje wieloletnia prognoza, zadłużenie jest takie, jakie było w poprzednich uchwałach. I to chyba wszystko.
To znaczy ja mam tylko jedną jeszcze tą autopoprawkę, którą tutaj, tak jak pan Ostrzyżek powiedział, tak powiem, wpisaliśmy w ostatniej chwili, żeby ująć to w tych zadaniach projektowych, to znaczy dopisaliśmy projektowanie ulicy Jesiennej na odcinku na zachód od ulicy Wareckiego.
To znaczy, no to zostanie dopisane, bo zarówno w uchwale, jak i w wieloletniej prognozie.
Tutaj w tym, tak, że w tej prognozie tutaj w punkcie 2.1.1 to oczywiście będzie dopisane również.
Tak. Bo to się pokrywają się ze sobą te zadania.
Z tą różnicą, że w załączniku do budżetu są tylko projekty, a tutaj są projekty i wykonanie, a ulice są identyczne.
Pani Milo, bo ja już się gubię w tych koncepcjach. Czy my mieliśmy już od razu projekt i wykonanie Domu Kultury, czy projekt i koncepcja Domu Kultury? W poprzednim, jak tam?
Projekt i wykonanie i budowę. Projekt i wykonanie albo projekt i budowę. Tutaj nazwa się nie zmieniła, tylko są mniejsze środki założone na rok 2012, a większe na 13. Ale suma pozostaje taka, jak była w poprzedniej uchwale.
Czy ktoś z Państwa radnych chce zabrać głos? Nie widzę, zamykam dyskusję. Ja mam taką prośbę do radnych, czy ktoś jest przeciwny temu, żebym nie musiała czytać całej prognozy, tylko sam tytuł? Nie widzę. Proszę Państwa, przystępujemy. No ale ja nie widzę, nie poddała się. Proszę Państwa, przystępujemy do głosowania nad projektem uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Raszyn na lata 2011-2019. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały? Uchwała została przyjęta jednogłośnie.